Dzień dobry, witajcie. Dziś pokażę Wam moje kolokazje i alokazje, a właściwie ich stan, jak zimują. Alokazje zimuje pół na pół, część w ciepłym, część w zimnym. Tutaj jesteśmy w ogrodzie zimowym. Te dwie alokazje, które widzicie w tych dużych donicach, to są alokazje kalidory. Obie są zimowane aktualnie w zimnym pomieszczeniu, czyli w ogrodzie zimowym. Jak widać, zimują bardzo ładnie, chociaż zachowują po dwa, po trzy liście, tak jak to alokazje mają w zwyczaju. Jak puszcza trzeci czy czwarty liść, to ostatni schnie. Roślina automatycznie pobiera z niego resztę soków. Pamiętajcie, że alokazji wycinamy suche liście dopiero jak są naprawdę suche, dlatego że bulwa pobiera składniki odżywcze z takiego zasuszanego liścia. Nie wycinajmy go od razu. To są dwie alokazje zimowane na zimno. Obok w tej małej doniczce kolokazja Common Strain, też zimowana w chłodnym pomieszczeniu. No daje sobie radę. Ona nie była wielka w ubiegłym sezonie, nie urosła mi jakoś specjalnie. Uchodzi za jedną z najłatwiejszych. Generalnie u mnie nie sprawdzają się <laughs> wszystkie rośliny, które uchodzą za łatwe. Zwykła kolokazja, eskulenta, ciągle mam z nią kłopoty, w sensie gdzieś tam bardzo odporna na wodę, ja ją ciągle przelewam. Tak samo z Common Strain. Nie bardzo sobie daje radę, natomiast generalnie dają sobie u mnie dużo lepiej radę wszystkie rośliny uchodzące za trudniejsze. No jestem trochę odwrotny. Dobrze, jedziemy dalej. Xanthosomy. To są akurat xanthosomy odsadzone od dużych, ale jak widać bardzo ładnie zimują w chłodnym pomieszczeniu. Pojedyncze liście żółkną, wypuszczają kolejne ładne zielone, także generalnie sadzonki przygotowane już po rozsadzie. O, przepraszam, jeszcze jednej zapomniałem. To jest leukokazja Laosy Giant. Mniejsza wersja, bo mam dwie sztuki. Bardzo ładnie zimuje. Również minimalnie ją podlewam, stoi w chłodnym w tej chwili. Stała wcześniej w ciepłym, przyniosłem do chłodnego. Bardzo ładnie się zachowuje. Tutaj mamy Laosy Giant wersję większą. Jak widać ma dwa ładne listki. Trzeci obciąłem, bo już usechł. Daje radę. Duże wersje Xanthosom. No niestety zostało po jednym liściu zielonym. Te duże wersje zdecydowanie gorzej znoszą zimowanie w chłodnym pomieszczeniu niż małe, ale dają radę, już ich nie przestawiam do ciepłego.
Kolokazja Gigantea Common Strain. Dobrze powiedziałem. Ach, poprzednio źle nazwałem tą kolokazję. O, właśnie tą. Black Stem. A, mówiłem na nią Common Strain. Błędnie. Kolokazja Black Stem. Common Strain to jest ta. No też jak widać został jeden liść. Zimuję na sucho, kompletnie nie podlewam. No mam nadzieję, że da radę. I to są wszystkie kolokazje i alokazje, które zimuję na sucho. A przepraszam, jeszcze xanthosoma zielona forma. To jest xanthosoma sagittifolium, zielona forma. Jak widać ma dwa liście, trzeciego obciąłem wczoraj, bo już był całkiem uschnięty. Daje radę. Również w chłodnym zimuje bardzo ładnie. Ona również była jakiś czas w ciepłym, ale przeniosłem do chłodnego z uwagi na brak miejsca i tutaj też daje radę. A teraz przejdziemy do domu. Pokażę Wam pozostałe, które stoją w cieple. No już jesteśmy w domu. Te alokazje stoją, <laughs> jak widać, na regale. Pierwsza portora. Dość ładnie znosi zimowanie. Żadna z nich nie ma więcej niż 2-3 liście, podobnie jak i wszystkie pozostałe. Zimą wypuszczają świeże liście dużo mniejsze niż te stare, jak widać zresztą na tym przykładzie. Ale dają radę i znoszą dość ładnie to zimowanie. Portora obok alokazja Macrorrhiza. Puszcza bejbiki, mimo że jest zima, puściła dwa bejbiki. Z tyłu alokazja Sarawakensis Yucatan Princess. Również bardzo ładnie zimuje. Oczywiście liście troszkę wyciągnięte. No z przodu to strelicja. Kolejne. No i tutaj są maluchy już. To akurat jest odmiana mniej ogrodowa. Xanthosoma lindeni, ale to nie o niej dzisiaj. Obok kolokazja Hawaiian Aloha. Ona bardzo ładnie zimuje w cieple. Kolejna kolokazja White Lava. Też daje radę, ma kilka listków. Tutaj mamy alokazję, przepraszam, kolokazję Blue Hawaii. Również fajnie zimuje. I na końcu dwie alokazje. To jest mała odora. Ma trzy listki, bardzo ładnie. Ta chyba jedna z najlepiej zimujących. Zresztą odory, z tego co wiem, są bardzo odporne. Oraz Gagaana, czy Gagaena, nigdy nie mogę zapamiętać poprawnej nazwy. Ona też jest jedną z mocniejszych, bardzo ładnie zimuje.
Tutaj mamy jeszcze kakulatę. No o tej to nie muszę mówić, ona jest odporna na wszystko i daje radę właściwie w każdych warunkach. I ją jest bardzo ciężko zamordować. I tutaj mam jeszcze alokazję Borneo Giant. To jest jedna chyba z trzech czy czterech, które mam. Pozostałe trzy zrzuciły wszystkie liście, zostały same bulwy. Na razie przechowuję bulwy do wiosny, na wiosnę będę je wybudzał. Ta jedna rośnie bardzo ładnie. Wędruje między doświetlarką a parapetem, ale generalnie ma cały czas trzy zielone liście. Także zachowuje się bardzo fajnie. Jestem z niej zadowolony. A teraz już jako ciekawostkę pokażę Wam jeszcze kilka alokazji, ale to już są raczej odmiany kolekcjonerskie, domowe, nie ogrodowe. Tutaj z tyłu, z tym takim ładnym listkiem wybarwionym w białe pasy, alokazja Black Velvet. O dziwo, u mnie rośnie bardzo fajnie. Co prawda nie ma więcej na razie niż dwa liście, bo co wypuści kolejnego, to zrzuca starego. Natomiast generalnie nic jej nie jest. Ona uchodzi za jedną z trudniejszych alokazji. Tu z przodu nam trochę przeszkadza Black Ripple, kolokazja. Ale ją przesunę. Z tyłu widzimy frytka. Frytek rośnie w hydroponice. Rośnie super. Co prawda w hydroponice od niedawna, bo 2-3 tygodnie dopiero. Ale już wypuścił kolejnego liścia, ma się całkiem dobrze. Rośnie fajnie. Alokazja Silver Dragon. Ta rośnie u mnie bardzo ładnie. Puszcza już, jak widać, kolejnego liścia. Na razie stoi w doświetlarce, bo jest jeszcze babykiem malutkim, ale jak troszkę podrośnie, to oczywiście trafia na parapet, na normalne warunki. Tutaj mamy jeszcze dwie sztuki alokazji Pink Dragon Variegata. Ta wariegacja na Pink Dragonie jest całkiem inna. On po prostu liść jest taki wybielony i widać żyłkowania. Zobaczymy, jak urosną. Na razie jakoś nie zachwyca. Zobaczymy, jak staną się trochę większe. Tutaj jest malutki Pink Dragon Baby, zwykły, bez wariegacji. Ta wariegacja jakoś, tak jak powiedziałem, no, do mnie nie przemawia. Zobaczymy. Może jak urośnie, zrobi się troszeczkę ładniejszy. Tutaj mamy jeszcze ksantosomę Limesinger. Ona bardzo ładnie, ale w doświetlarce ją trzymam. Była chwilkę w chłodnym pomieszczeniu, też dawała radę, ale chyba trochę gorzej. W doświetlarce jej jest lepiej. No bardzo ładnie zniosła zimowanie, jak do tej pory przynajmniej.
Tu mamy alokazję Green Shield. To jest nowy nabytek, ale no przyszła w chłodzie, zrzucała liście. Tego rozwinęła u mnie, ale jak widać uszkodzenia jakieś tam chłodowe są. Miejmy nadzieję, że się wybierze. Ona jest również w hydroponice. Myślę, że da radę. A tam z tyłu, z tym uschniętym liściem, to jest alokazja Borneo Giant, o której mówiłem przed chwilą. No właściwie ona wróci do formy bulwy. Czekam, aż tylko liść zaschnie do końca, odetnę go. I poczekamy do wiosny z wybudzeniem ponownym rośliny. O dziwo ona stała na parapecie i rosła całkiem fajnie, miały cały czas 3 liście. I nagle któregoś pięknego dnia po prostu przestało jej się chcieć. No tak bywa z alokazjami. No i na koniec dwie chyba najpiękniejsze alokazje, które posiadam. Bo na pewno zajmujące dwa miejsca w pierwszej trójce. Red Secret. Piękne czerwone liście, nie wiem, czy przy tym świetle zobaczycie, ale taki metaliczny połysk. No ta rośnie rewelacyjnie. Już ją rozsadziłem, sadzonka poszła do jednej z koleżanek. Także to w tej chwili jest połowa rośliny. Super wygląda. Nie wiem, oczywiście film no nie odda jakości tych liści, ale jest rewelacyjna. No i moja ulubienica, <laughs> smocza łuska, Dragon Scale. No przepiękna. Nie dość, że liść, no oczywiście przypomina smoczą łuskę. Jest taki mocno porowaty. No nie chcę wyostrzyć telefon oczywiście przy tym świetle. O tyle od spodu ma jeszcze taką fajną mozaikę. Przepiękna alokazja. No i tym optymistycznym akcentem kończymy na dziś. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia.